Poprzednio w Alei Gwiazd. Zrobiliśmy sobie wycieczkę dookoła świata moim prywatnym odrzutowcem, żeby zebrać wszystkich uczestników na kolejną przygodę. Niektórzy ucieszyli się z widoku znajomych twarzy, ale inni niekoniecznie. Wracając do obozu Tipiskaw, nasi uczestnicy mieli szybką wysiadkę. Kolory ich spadochronów symbolizowały nowe drużyny. Teraz osiemnastu śmiałków musi odnaleźć się na miejscu. I w końcu czas na zasadnicze pytanie. Która z naszych gwiazd jako pierwsza opuści Tipiskaw tym razem?
Uch, nie było tak źle. Z początku myślałam...
O!
Patrz, gdzie lądujesz!
Sorki, nigdy nie używałam tych śmiesznych rzeczy.
Co ty nie powiesz?
O kurka, znowu w tej samej drużynie.
Znowu! Niech będzie. I tak musimy znaleźć resztę.
No co poradzę, spadochron to dla mnie nowość. Ale przynajmniej lądowanie miałam niezłe. Mówiąc szczerze, to nigdy nie skrzywdziłabym dziecka, ale przy tej małej muszę trzymać nerwy na wodzy.
O, chyba tu się rozdzielamy. Wyjdźcie w prawo, ja pójdę ścieżką po lewej.
Tom, czekaj! Bo wiesz, w samolocie mówiłeś, że będziemy mogli pogadać, a że tym razem nie jesteśmy w tych samych drużynach, to może już nie być okazji.
Hm?
Porozmawiamy teraz.
O, wiesz, myślę, że ja muszę znaleźć jak najszybciej moją drużynę i nie chcę niczego przegapić, no sam wiesz, polecam ci to samo. Złapiemy się innym razem. No, to pa.
Hm.
Odpuść, Jake. Dla niego to jeszcze nie czas na tę rozmowę.
Nie chcę znowu powtórki z rozrywki. Chcę, żeby teraz było inaczej.
Jego milczenie dużo mówi.
Po tym, co razem przeszliśmy, to naprawdę jest wszystko?
Daj waszej dwójce trochę czasu.
No łatwo powiedzieć.
Okej, James, teraz idziesz w prawo i następnie kilometr po tej ścieżce.
O, dzięki, Lake. Stary, hmm. mapy to inny level. Dobrze, że jest wujek Google.
Chyba tu się żegnamy.
No to widzimy się w wyzwaniach. Ale mówię serio, to będzie ciężka gra. Jak to się mówi, wóz albo przewóz.
Nie mów tak! Nie daj się, skarbie. Ja i Lake poradzimy sobie.
Spoczko, ufam wam.
Mm.
Jesteśmy!
No w końcu. Teraz można odpocząć i poczekać na resztę naszej drużyny.
Mam nadzieję, że będzie więcej nowych niż znajomych twarzy.
Ja też. Z niektórymi to na pewno już się nie dogadam.
Kto by się nimi przejmował? Lśnisz jak gwiazdy na niebie, jak najpiękniejszy diament, jak słońce po ulewie. A przynajmniej jesteś taka w moich oczach.
O, dzięki, Gabi. Hm?
Hej, drużyno!
Bez jaj.
Wow, co za miłe powitanie.
I kto to mówi? Po twoim świetnym przywitaniu w samolocie? Ciesz się, że w ogóle coś powiedziałam.
Starczy tego! Jeśli dalej będziecie na siebie warczeć, skończy się dla nas Dzień Dziecka! A ja wtedy zostanę sama z jakimiś nieznajomymi. Mama mi zawsze mówiła, żeby z nimi nie gadać.
Nieznajomymi? Można to zmienić. Miło poznać.
I nam również!
Czy to już wszyscy?
Teraz tak.
hmm?
Tess!
Super! Kolejna znajoma twarz. Mam mieszane uczucia. Fajnie, że jest Gabi i Tess, ale z szeryfem mamy wywalone ego. Może być mały problem.
Hej, Ashley? No bo wiesz, mam nadzieję, że to, co było ostatnim razem, to było minęło, nie?
O, tak, jasne.
Wiem, że nie ma sensu przepraszać, bo i tak mi nie uwierzysz, ale tym razem naprawdę chcę grać inaczej.
Co masz na myśli?
Działać razem. Oczywiście działać na moich warunkach.
Hmm, niech no pomyślę. Nie.
Hmm.
Nie chcę nic mówić, ale czuć tu małą spinkę.
Średnie towarzystwo.
Nie dziwię się, jak dociera do ciebie, że masz w swojej drużynie demonicznego dzieciaka.
Hej! Ja też mam uczucia.
Mówię to, co myślą inni.
Wow, jesteśmy!
Lol, czemu dali nam jakiegoś kidosa?
Hunter!
Jakiś problem?
Problem jest taki, hmm. że po prostu nikt cię tu nie lubi, dziewczynko.
Hmm.
Siemano. Wybieram język faktów i powiem, że... Drużynę mamy dojechaną! Gotowi wszystkich rozwalić?
Jeszcze pytasz?
Z nami nie mają żadnych szans!
Hmm.
Przekichane.
Mm-hmm, mm-hmm.
Nie wiedziałam, że umiesz robić takie rzeczy.
No, krzemień, magnes, no i proszę. Nie mówiłem ci tego, ale jako chłystek byłem w skautach. To była szkoła życia.
Imponujące.
No proszę, macie ogień. Dobra robota, synku.
A drobiazg, moja droga.
Tędy. Hmm. Jesteśmy.
O, Miriam.
Greta, wrzut na tyłku. Co za szkoda.
Hej, babciu, wyglądasz dokładnie jak ta stara rura, którą wypchnąłem kiedyś z windy. No i jak jeszcze raz obrazisz Gretę, sama zobaczysz, jak to jest.
Lepiej się pilnuj, smarkaczu.
Hmm. Trochę obawiam się, że powrót tutaj był błędem.
Delikatnie mówiąc, ta drużyna to dramat.
Hmm. Zanosi się na deszcz. Czuć w powietrzu.
Myślisz, że namiot jest wodoodporny?
Nie ma szans. Mieliśmy ostatnio wodoodporny, a ten w ogóle go nie przypomina.
Kurczę, no to sobie dziś nie pośpimy.
A ja mam pomysł. A co jeśli okryjemy namiot liśćmi? Kiedyś w jednej gierce to wypaliło i pomogło mojej postaci.
Można ogarnąć? Co to za gierka?
Forestcraft.
Serio? Ja nie znam jej.
Co? Hunter, ja opowiadałam ci o niej w drodze tutaj.
O, e, sorki.
Mm.
Ech.
To jest git pomysł, Ali. To chodźmy po te liście i spróbujmy.
Dzięki, James.
To może pomogę.
A może jednak nie. Chodźmy, James.
Hmm?
To ja może pójdę sobie tam i poszukam czegoś do jedzenia czy coś? Przyznaję, no słabo wyszło, że nie zapamiętałem tej gry. Ale obczaj, Ali pyka w mnóstwo różnych gier. Zapamiętanie wszystkich, o których mówiła, jest dla mnie jak zaawansowana matma.
Opłaca się rozpalać ogień? Sama mówiłaś, że będzie deszcz.
Możemy ochronić czymś ognisko.
Słuchajcie, bo wiem, że byłam dla was wcześniej okropna.
To prawda.
Ale może spróbujemy się jednak trochę zakumplować.
<laughs> To dobre.
No boki zrywać, ale ruszcie głowami. Hunter i Ali to parka, a James kręci się wokół nich. Jeżeli ja wylecę pierwsza, to wy zaraz po mnie.
Chyba zaryzykuję.
Możecie mnie nienawidzić, ale taka prawda. Lepiej to przemyślcie.
Wiesz co, masz rację. Ale i tak chciałabym przegadać to teraz z Jake'im. Dasz nam chwilę?
Co?
No dobra.
<clears throat> No chyba serio, nie myślisz, że...
Luzuj, chciałam tylko chwili spokoju. <laughs> Od jej trajkotania więdły mi uszy. <laughs>
Totalnie.
Zamarzam! Mój menadżer to idiota, dając mi takie ciuchy tutaj!
Och, skarbie, masz niezłą stylówkę. Poza tym oboje wyglądamy dobrze.
Widziałem, że dali nam piżamy w plecakach. Przydadzą się, gdy temperatura spadnie.
Ja to mam swoje.
Trzeba było myśleć wcześniej. Ja wzięłam swoje futro z alpaki, które nie tylko jest ciepłe, ale i wyglądam w nim świetnie.
To prawda, wygląda sztos.
No ja wiem, że sztos. Nie musisz mi mówić. Nie wzięłabym go, gdyby tak nie było.
Dobrze, Ria, daj spokój.
Spokojnie, Connor. Nie myśl aż tyle. Wystarczy ci już siwych włosów. Dobranoc wam.
Hej, wszystko w porządku?
Ach, tak.
Wiem, że to nie moja sprawa, ale jakby co, to będę przy jeziorze.
W porządku, serio, jest okej. Martwi mnie to, w co ze mną sobie pogrywa Ria. Kiedy jesteśmy sami, jest naprawdę kochana. Ale w blasku całych tych fleszy staje się zupełnie inną osobą.
I mamy burzę.
Ech, to dzisiaj bez spania.
Kurde, nienawidzę burz. James zawsze starał się mnie uspokoić. Brakuje mi go teraz.
Ja w takich momentach czuję się samotna i bezradna.
A pamiętacie swoją pierwszą burzę w Tipiskaw?
Jasne. Mój ojciec chciał, żebym wróciła i to wszystko dzięki Crystal. Gdyby nie ona, nadal żyłabym z tyranem.
Kiedy ja tu byłam i strasznie lało, ukryłam się w obozie, szukając sposobu na rozwiązanie sprawy z Jensenem. A ty, Eli, co robiłaś tamtej nocy?
Ja nic.
Tak? No ciekawe. Cóż, powiedz jeszcze, że totalnie nie pamiętasz, jak tamtej nocy zrobiłaś ze mnie kretyna przed milionami.
Ale zadziałało.
Cisza! Nie po to zaczęłam temat, żebyście się kłócili. Wiedz, że coś się dzieje, gdy to ja muszę być głosem rozsądku.
Uwaga, obozowicze! Czas na zabawę! Witajcie w swoim pierwszym wyzwaniu! Jak tam nocka?
Najgorsza noc w moim życiu.
Czy wszystko gra, Aiden?
Nie bardzo. Całą noc lało.
Jeśli okryjesz namiot liśćmi, deszcz się nie dostanie.
Halo, James? Tak jakby pomagasz wrogowi.
Jakey ma rację.
Czyli to dla was okej, że możemy tutaj zamarznąć?
Nie o to mi chodziło.
Co się stało z domkami?
Fajnie, że pytasz. Poszły z dymem!
Co? Czemu?
Od kiedy pierwszy sezon wyszedł w pełni, możemy dalej się tu bawić w zamian za mały krok w stronę ochrony środowiska.
Chyba nie do końca im o to chodziło, wiesz?
Ech, mam to gdzieś. Tak samo jak te głupie domki, gdyby przyszli nas jakoś sprawdzać. Dlatego czas na dzisiejsze wyzwanie. Dawajcie futrzaki!
Co jest tam w środku?
Tylko trochę słodkich zwierzątek.
O, super!
No cóż, ktoś musi ogarnąć bałagan za tamtą dwójkę. A teraz czas na zasady. Mamy tu trzy ciężarówki. Zielona to osiem nieszkodliwych przytulanek. Te z żółtej mogą was już trochę pogryźć. Natomiast w czerwonej są cztery najniebezpieczniejsze stworzenia. Pierwsza trójka z każdej drużyny troszkę pobiega. Musi przenieść jak najwięcej futrzaków do odpowiedniej strefy drużyny. Pozostałe trójki z drużyn staną na końcu, pilnując widocznych przejść. Ich zadaniem jest zrobić wszystko, żeby reszta przeciwników nie zdobyła punktów. Zielona ciężarówka daje jeden punkt. Żółta to już pięć punktów, a czerwona to aż dziesięć punktów. Po przeniesieniu wszystkich zwierząt, ci z największą ilością punktów wygrywają. Jakieś pytania?
To tak jakby gramy w piłkę, ale zwierzętami? Czy nic się im nie stanie?
Proszę cię, na twoim miejscu bardziej martwiłabym się o siebie. Zdecydujcie, kto będzie biegał, a kto pilnował i możemy zaczynać.
Bu! Z tej strony aktorka Niny. Przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zapraszam również do wsparcia Odd Nation Cartoons i zostania ich patronem. A teraz wracajcie do oglądania Biwaku Bez Laku, głupki!
Może po tym wszystkim będę miał trochę mniej na sumieniu.
Przed nami długa droga, Trevor, a jesteśmy dopiero na początku.
Co my mieliśmy w głowie?
No właśnie nic.
Hej, Monci Wody. Zaraz zaczynamy, Krystal już na was czeka. Ruchy!
O, nie wytrzymam. Mam dość tej baby.
Miejmy to już za sobą.
Okej, jak widzę, mamy już wszystkich. Wyzwanie zaczynamy teraz!
No to który pierwszy?
Dawajcie czerwony! Da nam więcej punktów i zdobędziemy przewagę.
No, dobra.
<laughs> Cześć, przyjaciele! Znajdę wam domek!
Hm?
Ruchy, głupia kozo!
Czekaj, pomogę ci. To bez sensu. Spróbujmy dalej.
O nie!
Jecha!
Hej! Hej! Dostałam z liścia!
Taki mamy klimat! Pamiętajcie, wszystkie chwyty dozwolone.
Ludzie, co z wami? Au, ej!
Wszystko gra?
Ten mały dziabnął mnie! A ty jak?
Jest spoko. Chodźmy.
Punkt! Ha, ha!
Hmm?
Mam go! Szybko!
Hmm? Fiora! Łap ją!
Hmm?
Straciliśmy punkty!
Następnym razem ty się podstawiasz.
Ech, ale żenada. Po co jest nam jakiś dzieciak?
Bycie trochę milszym nie boli, wiesz?
Nie twój biznes, typie.
Tylko mówię.
Kto pytał?
Hmm?
To ty dzwonisz, nie ja.
Może lepiej nie tym tonem.
Dobra, wystarczy wam. Hunter, skup się na grze.
Hmm?
Dzięki za to.
Hmm? Jeden, jedyny raz.
Alek, potrzebuję cię. Wszyscy tam mnie nienawidzą.
Dziwisz im się?
Próbowałam wszystkiego.
Hmm.
Wykopią mnie jako pierwszą. Nie wiem, co robić.
Nie dam się znowu na to nabrać.
Hmm.
Ha?
Hmm. Dawaj, Lake!
Chodź tu, słodki piesku.
Mm.
Czemu ja? Mamy to!
Nieźle.
Zmiana planów! Bierzemy się za zielone! Ha! Ha! Iha!
Au, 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 przestań!
Hm.
Tutaj, Gabi!
<laughs> Piąteczka, Aiden.
Hm.
Chyba ktoś zdążył cię zastąpić.
E, co?
No, przy Aidenie wydaje się być szczęśliwszy, wiesz?
Naprawdę tak myślisz?
O tak, widać to już było nawet w samolocie. Ciągle zerkali na siebie i posyłali uśmiechy. Może i nawet rozmawiali wcześniej.
A nie próbujesz czasem mnie wrobić, żeby wygrać?
Nie, spokojnie. Po prostu to słabe, że poszedłeś tak w odstawkę.
A tak, mam to gdzieś.
Alek coś kombinuje. Nie wygląda to dobrze.
Koleś, no co ty?
Sorki, twoja strata! <laughs>
I mamy wszystkie zwierzaki. Z wynikiem trzydziestu ośmiu punktów cyjanowi wygrywają immunitet. Ach, i jako nagroda za pierwsze miejsce wasza drużyna otrzymuje wodoodporny namiot. Drugie miejsce drużyna żółta z wynikiem trzydziestu jeden punktów. Ich również ominą eliminację.
Ha! No i o to chodzi.
Ale z nas Sigmy.
A może następnym razem dobrze by było zgarnąć jednak pierwsze miejsce, idioci?
Mhm.
Co oznacza, że nasza Magenta kończy mizernie z dwunastoma punktami.
Topa.
No to widzimy się na dzisiejszych eliminacjach, gdzie jakiś nieszczęśnik jako pierwszy dostąpi zaszczytu opuszczenia Alei Gwiazd.
Hmm.
Hej, James, masz może chwilę?
Pewnie. Co jest?
Czy Tom i Aiden nie zbliżyli się jakoś ostatnio?
Mm, nie. I szczerze trochę nie czaję.
Lepiej pogadaj z Aidenem.
Co ty odwalasz, Jake?
Wiesz, to po prostu trochę dziwne dla mnie.
Wiesz, koleś, myślę, że Aiden ma własny rozum. A ty lepiej poszukaj swojego.
Wow, ale spoko, bez nerwów.
Stary, ty odwalasz cyrk wokół mojego chłopaka.
Ja niczego nie robię, ale inni też to widzą. Ślepy jesteś?
Słuchaj, bratku, to ty tu masz jakieś delulu, bo ja nie mam totalnie o co się martwić.
Myślisz, że kłamię?
Myślę, że za bardzo przeżywasz. Znajdź sobie hobby. Spadam.
Hmm.
Ktoś sobie zrobił bekę, zapraszając tu znowu Jake'a. Chyba że czytali to jego posty, jak płacze o niespełnionej miłości. Hashtag cringe.
Odkąd Jake najechał na Jamesa, dużo gadaliśmy o tym, który z nich powinien wylecieć. Ale ludzie, bez jaj, ten Kidos powinien wylecieć. Fiora niech lepiej wróci bawić się Barbie, bo tylko przeszkadza.
Jake też chciał, żeby to Fiora wyleciała pierwsza, ale od tej sprzeczki woli, żebyśmy głosowali na Jamesa. To okazja raz na milion, żeby odegrać się na tej małej. Dla Willa, Lili, no i Nika, który tak średnio mnie obchodzi, ale niech mu już będzie. Boję się, że jeśli nie zrobię tego, nie będzie już drugiej szansy.
No po dzisiaj czuć to napięcie w powietrzu.
Hmm.
Z racji tego, że każdy wie już co i jak, darujmy sobie gadanie, jak to wszystko działa. A więc głosujemy!
Hmm.
Po przeczytaniu głosu decyzja jest ostateczna. Osoba wyczytana najwięcej razy musi opuścić Aleję Gwiazd. Pierwszy głos... James.
Hmm?
Jake.
Eee.
James.
Hmm.
Fiora.
Ech,
Fiora. Mamy dwa razy Fiorę, dwa razy Jamesa, jeden raz Jake'a i ostatni głos na...
Hmm?
Hmm.
Mhm.
Osobą, która jako pierwsza opuści dzisiaj Aleję Gwiazd jest...
Hmm?
Hmm?
James. Masz trzy głosy. Wypadasz.
Co? No nie wierzę, że wy serio trzymacie stronę tego typa.
Powaga? Czemu James? Przecież on wszystko tak dobrze ogarniał.
Przykro mi, że tak wyszło, James.
Od czempiona do pierwszego przegrywa. James, czas na ciebie.
Hmm. Powodzenia, bo macie niezłego dramaciarza w drużynie. Hmm? Hmm.
Jeszcze nie wszystko stracone! Los się do mnie uśmiechnął!
Wybacz, James, ale Jake i ja zbyt dobrze zaczęliśmy się trzymać, żeby teraz to skiepścić. I decyzja była jasna.
Kurde, źle mi z tym. Czy w ogóle moje podejrzenia miały sens? Cóż, teraz na pewno się nie dowiem, ale gdyby jednak tak, to była karma. Teraz niech Aiden zobaczy sobie, jak to jest być daleko od ukochanego.